Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Syberia 2. Przed nami kolejna część, taka dosyć króciutka w sumie w Romansburgu, ale postanowiłam ją oddzielić już od klasztoru, no bo jednak zmieniliśmy lokację. A chciałabym jakoś w miarę to spójnie nagrywać. Także jesteśmy z powrotem już z Hansem, który czuje się lepiej po naszej ziołowej świecy z przepisu Jukoli. Także porozmawiajmy z nim.
Hans?
Hmm?
Hans, czy sądzisz, że możemy już kontynuować naszą podróż?
Jest jeszcze tylko mała robótka, której nie skończyłem. Potrzebuję twojej pomocy, Kate.
Oczywiście. Powiedz tylko, co trzeba zrobić.
Przygotowałem nakręcane serce dla koni, ale jestem zbyt zmęczony i zbyt stary. Czy możesz pójść do lokalu i je zainstalować, Kate?
Oczywiście, pójdę. Nie martw się o nic i odpoczywaj.
Tak, te mechaniczne konie mogliśmy zobaczyć sobie. O! Przepraszam was za Facebooka, zawsze go wyłączam.
Hans?
Hmm?
Ale nie wiem po prostu, jak to się dzieje. No, zawsze go wyłączam, a on zawsze wydaje odgłosy, jak go zapomnę wyłączyć. Tylko wtedy. No nic, trudno. Przeżyjemy. Mam nadzieję tylko, że nie będzie już tutaj słychać nic, bo nie chcę przerywać nagrywania, żeby ten... Chociaż może spróbuję, czekajcie, nie przerywam nagrywania. Mam nadzieję, że to mi nie uszkodzi nagrania. Dobra. Powinno być ok. <laughs> Mam nadzieję, że nic się złego nie stało. Dobra, w każdym razie możemy jeszcze wypytać Hansa pozostałe rzeczy i tak też zrobimy.
Nakręcane serce? A co to takiego?
To niewielki mechanizm, który ożywi konie Sirkosa.
Na pewno trudno go zamontować.
Ależ nie, to bardzo proste, Kate Walker. Poradzisz sobie, jestem pewien.
Mhm. Tak, to właśnie było tam w tym barze Cirkosa, były takie konie. I je trzeba naprawić.
Hans, czy przed odjazdem trzeba jeszcze coś załatwić?
Jak tylko mechaniczne konie zaczną działać, możemy ruszać dalej.
Tak.
Jak się czujesz?
Wszystko będzie dobrze, Kate. Jestem tylko troszeczkę zmęczony.
Mam nadzieję, że patriarcha w końcu zrozumiał.
Patriarcha ma bardzo zamknięty umysł.
Ujmując to delikatnie, ten facet jest fanatykiem.
Chcesz, żebym zabrała serce do Sirkosa?
Sirkos to mój stary przyjaciel, ale on nie zna się na mechanice. Musisz mu pomóc je zamontować.
Dobrze, ja idę, a ty odpoczywaj. Na razie.
Wracaj szybko.
Okej. Ja sobie będę zapisywać co jakiś czas. No to idziemy. W takim razie zająć się naszym zadaniem. Wychodzimy z pociągu. Tędy. Dobra. Tu mamy to serce. Dobra, Sirkos jest na dole, więc musimy iść na dół. Tak, pociąg nakręcaliśmy na samym, samym początku Romansburgu, także nie musimy tego robić jeszcze raz. Więc tak naprawdę jedyne, co nam pozostaje, to właśnie spełnić tutaj tą przysługę dla Hansa i możemy ruszać. No Kate, przesuń mi ładne kamerę w tamtą stronę. O, i teraz możemy wejść do Sirkosa. Możemy jeszcze spróbować z nim pogadać. Najpierw. O proszę.
Szybko, skacz, skacz! Szybko, skacz, skacz! Szybko, skacz, skacz! Cholera! Jazda mi z oczu, bo pójdziesz do pieca, ty pusty łbie!
Tak, mamy Yuki, o których czytaliśmy jakiś czas temu. Ale taki jest inteligentny, że sobie sam drzwi potrafi otworzyć. <laughs> Już były zamknięte. To nie wiem, jak on wyszedł. Może jednak taki głupi nie jest. <laughs> Jak widzicie, nie ma go. Dobra. Pogadajmy z Sirkosem najpierw.
Witam, panie Sirkos.
Jakże zdrowie, panno Walker?
Panie Sirkos, chciałabym podziękować panu za gościnność. Wkrótce wyjeżdżamy z Romansburga.
Jaka szkoda, panno Walker, nie obejrzy pani moich rumaków w akcji. Pokaz zacznie się, jak tylko uda mi się zmusić te koniki do brykania.
Może kiedy indziej. A więc te konie nie działają?
Poprosiłem pana Voralberga, by na nie zerknął, ale potem, jak pani widziała, miał ten straszny atak delirium, który nie pozwolił mu dokończyć pracy. Może pani zna się trochę na majsterkowaniu, panno Walker?
Wprawdzie daleko mi do Hansa Voralberga, ale mogę spróbować.
Wiem, w czym tkwi problem z pana końmi. Brakuje im ważnej części. Spróbuję ją zainstalować, jeśli pan pozwoli, panie Sirkos.
Ach, naprawdę? Ratuje mi pani życie, panno Walker.
Sądzę, że uda mi się uruchomić pańskie konie, panie Sirkos.
Proszę sobie nie przeszkadzać, panno Walker. Będę dozgonnie wdzięczny.
Panie Sirkos, Hans poprosił, bym pomogła panu naprawić mechaniczne konie.
Ha, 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 to doskonale. Będę dozgonnie wdzięczny, panno Walker.
Kiedy weszłam, wydało mi się, że był pan zły na tego dziwnego psa.
Psa? Żeby to był pies. To Juki, panno Walker. Jukole udomowili je. Juki od Jukoli. Rozumie pani?
Yuki?
Proszę się nie dać zwieść wyglądem, panienko. Może podobny jest do psa, ale to z pewnością nie on. To mieszanka foki i niedźwiedzia z dużą domieszką świni, <laughs> jeśli chodzi o apetyt.
Pan chce go nauczyć kilku sztuczek?
Proszę mi wierzyć, panno Walker, starałem się. Jak nie wiem co, ale wszelkie próby poszły na marne. Człowiek nigdy nie oswoi czegoś tak maleńkiego, jak mózg tego worka sadła. Ten zwierzak nie chce się niczego nauczyć. Jedyne, o czym myśli, to jak napchać swój brzuch.
Wyjeżdżam, panie Sirkos.
Szczęśliwej podróży, panno Walker.
No, jeszcze nie, ale niedługo. Dobrze, zabierzmy się za konie. Tutaj właśnie jest miejsce na to serce. I teraz musimy ustawić to tak, żeby ten wskaźnik był na samym końcu. Okej, chyba teraz jest dobrze i musimy te przewody podłączyć. To jakoś tak szło? Działa? Zaraz zobaczymy. Już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że dobrze zrobiłam. Tak, działa.
No cóż, odjechał nasz pociąg. Bez nas. <laughs> To bardzo niedobrze, jak się zapewne domyślacie. Hans bez nas by nie odjechał. Dobra. Naciśnijmy sobie tą dźwignię. Ona nam, jak widzicie, przywoła drezynę na górę. Możemy spróbować przedostać się drezyną. Pojechać drezyną za pociągiem. Ale to nie będzie takie proste oczywiście. Zaraz zobaczycie dlaczego.
Ach, to wszystko, czego potrzebowałam. Głupia maszyna.
Tak, czegoś nam tutaj brakuje. Siły napędowej <laughs> mianowicie. Kate sama nie da rady tak daleko jechać i tak szybko. I co tutaj by się zmieściło? No, jak się domyślacie, nasza piesofoka, <laughs> czyli Yuki, musimy go znaleźć i jakoś nakłonić, żeby wszedł do tego kołowrotka i nam napędził drezynę. Ale Yuki nie są zbyt posłuszne, więc to nie będzie takie proste. Dobra, najpierw może pogadajmy ze wszystkimi. Może z Malką najpierw. Może ona coś widziała.
Widziałaś to, Malko? Pociąg odjechał beze mnie.
Myślisz, że twój przyjaciel cię zostawił?
Nie, sądzę, że ktoś go do tego zmusił. Drezyna jest zepsuta, nigdzie nie pojedzie.
A może trzeba to pociągnąć?
A koło z tyłu również nie działa.
Widzę, że nie udało ci się poruszyć drezyny.
Ani trochę. Jej koło napędowe nie działa.
Jeśli pies pana Sirkosa umiałby robić sztuczki, mógłby pobiegać w kółko jak lemming po tundrze. <laughs>
Ależ tak, Malko, wspaniały pomysł. A gdzie jest ten zwierzak?
Widziałam, jak się chowa u braci Burgow.
Dziękuję. Zobaczę, czy Yuki w ogóle mnie posłucha.
On lubi ryby.
Dzięki za radę.
On lubi...
Dzięki.
Tak, tu już mamy mnóstwo odpowiedzi, wiemy gdzie go szukać. A ryby mamy rybne cukierki, które wyglądają jak małe rybki, także tym będziemy tutaj próbować go przekupić. Zobaczmy, czy uda nam się porozmawiać jeszcze z Sirkosem na ten temat, że nam ktoś ukradł pociąg.
Panie Sirkos, coś strasznego.
Co takiego? Panno Walker, co się stało?
Panie Sirkos, potrzebna mi pomoc w naprawie drezyny.
Proszę wybaczyć, panno Walker, ale mechanika jest mi zupełnie obca. Bardzo mi przykro.
Panie Sirkos, szukam pańskiego... Yuki.
O, może być wszędzie. Proszę popatrzeć w śmietniku. Nie potrafi się oprzeć stercie odpadów.
Jeśli go odnajdę, czy mogę go pożyczyć?
Proszę nawet nie pytać. Ten tłuścioch nawet nie jest mój. Jednak muszę panią ostrzec, panno Walker. Ten łasuch sprawi pani masę kłopotów.
Mimo to on jest jedynym zwierzęciem, które może mi pomóc dogonić pociąg. Nie mam wielkiego wyboru. Wyjeżdżam, panie Sirkos.
Szczęśliwej podróży, panno Walker.
Tak, mamy pozwolenie na pożyczenie Yuki. Tylko że no, tak jak Sirkos zaznaczył, nie będzie to proste, żeby go nakłonić do czegokolwiek. No ale dobra, idziemy w takim razie na posesję tych braci szemranych. Idziemy go poszukać. No idź, Kate, idź, idź, idź. Wejdziemy drzwiami, wejdziemy, bo jest otwarte. O, jest tutaj. Jakiś taki smutny. O, dzwonią do nas.
Halo?
Tu Oskar, Kate Walker.
Oskar? Gdzie się do diabła podziewasz? Wszystko w porządku?
Ten pan powiedział, że nie chcesz już kontynuować podróży, że wracasz do Ameryki. A jako, że pociąg był już sprawny. Och, Kate Walker, obawiam się, że popełniłem niewybaczalny błąd.
Czy Hans jest z tobą?
Tak, Iwan i Igor zamknęli pana Voralberga w jego przedziale.
Iwan i Igor? Twierdzisz, że udało im się uruchomić pociąg?
Obawiam się, że dzieje się coś niedobrego, Kate Walker.
Niedobrego? To napaść w biały dzień. Ci faceci ukradli pociąg i porwali was obu.
Doświadczam czegoś w rodzaju niepokoju, Kate Walker.
Nie musisz się niczego obawiać, Oskarze. Postaram się was jak najszybciej odnaleźć. Powiedz mi, dokąd zmierza pociąg.
Do przodu, nie przejechaliśmy jeszcze żadnego skrzyżowania. Będę jechał jak najwolniej. Może nawet... Ja? Nie, nie, to wykluczone. Ja mówiłem sam do siebie. Ależ tak, tak, ja!
Oskarze! Oskarze!
No, niedobrze. Oskar i Hans stali się zakładnikami w naszym pociągu. I ci właśnie dwaj bracia nam porwali pociąg. Biedny Yuki.
O.
Wprawdzie nie wygląda na mądrego, ale za to wydaje się przyjazny. Wrócił tam, gdzie jest najszczęśliwszy. W każdym razie to miejsce jest opuszczone.
Nie wiem, się wydaje strasznie smutny. Takie zawodzące dźwięki wydaje. Jakby płakał wręcz. Ale tutaj coś mamy. Weźmy to. Mamy gazetę. To nam powie parę ciekawych rzeczy. Białe złoto Syberii. Odeszła diwa. Aralbat 5 września. Helena Romański odeszła. Znana diwa zmarła w czwartkową noc. W latach 60. jej głos był czarującym symbolem sowieckiego imperium, którego stała się ambasadorem. Helena Romański występowała na scenach teatrów całego świata. Śpiewała także dla robotników w fabrykach, nadając nowy wyraz popularnym pieśniom rosyjskiego folkloru. Na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Tak, właśnie, nasza Helena Romański, znana nam z pierwszej części Syberii, umarła, niestety. No, ale była już naprawdę dosyć stara. Pamiętamy, że pomagaliśmy jej odzyskać głos, żeby mogła zaśpiewać jeszcze raz dla jakiegoś tam psychotycznego właściciela <laughs> fabryki. Z tego co pamiętam. Tak, Białe Złoto Syberii. Naukowa Komisja Paleontologiczna wydała dekret obejmujący ochronę kości mamutów jako część spuścizny narodowej. Niekontrolowany rozwój czarnego rynku spowodowany przez irracjonalny popyt na ten afrodyzjak znacznie zmniejszył zasoby kości mamuta w naszym kraju. W celu zapobieżenia dalszemu plądrowaniu władze zabroniły prowadzenia wykopalisk bez odpowiedniego zezwolenia. Niestety z pewnością znajdzie się wielu barbarzyńców, którzy będą kontynuować proceder wbrew dyrektywom władz. Tak, i to jakby nam daje trochę do myślenia, ponieważ ta gazeta leżała u nich na posesji, więc może sobie poczytali właśnie o kościach mamuta, a jako że Hans właśnie zmierza na Syberię, to postanowili się podpiąć, że tak powiem, i właśnie stać się bogaci poprzez kości mamuta. Tak, także pewnie to ich do tego zmotywowało, ten wpis w gazecie, tak przynajmniej możemy przypuszczać. Syberyjska kometa. W ciągu ostatnich kilku dni nasza redakcja otrzymała wiele telefonów informujących o zaobserwowaniu nad krajem owalnych latających obiektów. Staraliśmy się skontaktować w tej sprawie ze Stowarzyszeniem Astronomicznym, niestety bezskutecznie, więc nie możemy pozwolić sobie na spekulacje odnośnie tych tajemniczych obiektów. Czy była to kometa, zbłąkany satelita, czy może samolot szpiegowski wysłany przez Tatarów? Zachowajmy czujność. <laughs> Tak, widzicie ile jest stopni? Minus 20, minus 18, to są jakieś zatrważające temperatury. Tutaj, jak w Polsce jest czasami, nie wiem, no już spadają temperatury poniżej 10 stopni, to już jest tam zimno. Minus 1, minus 10, no to tak już maks chyba, ale nie pamiętam, kiedy ostatnio było tyle na minusie. A tutaj takie temperatury. No, biedny Yuki, trzeba go jakoś zmotywować.
Dajmy mu rybne cukierki. <laughs> Jaki słodki.
Cóż, tylko tobie smakują te cukierki. Więc to ty jesteś Yuki. Zobaczmy, czy pójdziesz za mną.
Jest taki uroczy, ma taki malutki ogonek, ale trzęsie całym kuperkiem, jak się cieszy. Tak, idzie za nami teraz właśnie. <laughs> Jest mega uroczy. <laughs> Szczeka i tak właśnie trzęsie całym tyłkiem. <laughs> Ma takie oczy jak węgielki. Śliczny jest. Widać, że to jakaś krzyżówka psa z foką, z niedźwiedziem polarnym. Cholera wie. Ale wygląda naprawdę słodko. Fajne zwierzątko. Dobra, zabieramy go ze sobą. I szczeka nawet. Zobaczymy, czy wskoczy do drezyny. Z nami. Oby tak. Mhm. O, Kate zakłada gogle.
Hej, Yuki, wracaj tutaj.
Tak, jedziemy. <laughs> To jest przeurocze po prostu. Jak on od razu wie, co robić, ale Jukole właśnie w tym celu wykorzystywali Yuki, także nie wiem, czy to jakoś instynktownie u nich przychodzi. W każdym razie wyruszyliśmy w pościg za naszym pociągiem, który został nam bezczelnie skradziony. O nie. Jakaś zwężka będzie. Ale pociąg idzie zdecydowanie za szybko. No i pięknie. Pociąg nam utknął. Niedobrze. Rozwalił się też most. A my wylądowaliśmy w jakiejś śnieżycy. <laughs> Nie wiadomo gdzie. Także tą częścią będziemy się zajmować już następnym razem, ponieważ to jest jakby kolejny etap gry. Kolejny poziom, możemy to tak nazwać roboczo. Także tutaj będziemy się sobie grać już następnym razem, będziemy starać się dotrzeć do naszego pociągu, no i potem pozostanie jeszcze kwestia wydostania go, bo on utknął, tak? Te wagony tam się zawiesiły nad przepaścią i trzeba będzie coś z tym zrobić, także pojawiły się kolejne problemy, którym musimy stawić czoła. Ale to już następnym razem. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał.
Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie po sobie łapkę w górę oraz komentarz. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Syberii 2. Trzymajcie się, no i cześć!